Cześć, witajcie z powrotem. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać, w jaki sposób i z czego zrobimy stojak na resoraki dla dzieci. Więc zapraszam Was serdecznie na materiał. Tak jak Wam wspomniałem, będziemy robić stojak na resoraki. A co nam będzie do tego potrzebne? Bardzo fajna rzecz, widziałem. Koło, które od roweru, jak widzicie, całe. Jest tutaj całe koło. A także będziemy potrzebować kilka jakichś starych listewek, które także widzicie na materiale. I co? Pierwsze, będziemy ściągać naszą oponę. Pozbędziemy się oczywiście dętki. Wyciągniemy dętkę i całe koło odłożymy na bok, bo nie będzie nam potrzebne. Następnie będziemy musieli zmierzyć jedną środek, czyli będziemy musieli znaleźć nasz środek, aby wymierzyć pierwszą listewkę i poszczególne listewki także będziemy mierzyli, aby uzyskać, żeby one wchodziły nam do środka. Ja tutaj mam jakieś odpady, będę je przycinał i będę je szlifował. One będą wyglądały w ten sposób, będą poukładane. Postaram się oczywiście w równych odległościach. Mam tak wyliczone mniej więcej listewki, aby starczyło mi na pocięcie i na włożenie do środka. Jak to będzie wyglądało, zaraz się przekonacie.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Słuchajcie, mamy oszlifowane. Jak widzicie, widać, nie szlifowałem tego do końca. <clears throat> Przepraszam, z tego względu, że górną część, górną farbę ściągnąłem, powychodziły fajne takie efekty, jakby to drewno było przypalane. Teraz użyję, wyczyszczę oczywiście to, bo to jeszcze nie jest przemyte, i pokryję to lakierem do drewna, aby ono złapało jeszcze fajny ten kolor, a następnie będę przyklejał poszczególne elementy i zobaczycie, jak to wszystko wyjdzie. Ja troszeczkę tutaj posprzątam, bo troszeczkę nabałaganiłem tym całym szlifowaniem i zobaczycie, jak to powstaje dalej.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Cześć, witajcie z powrotem. Skończyliśmy. Udało nam się wykonać. Pierwszy raz coś takiego robiłem. Widziałem tylko i wyłącznie zdjęcie. Gdzieś tam przez przypadek znalazłem i postanowiłem, żeby zrobić coś takiego do pokoju dla chrześniaka na jego resoraki. Więc słuchajcie, co? Teraz pokażę Wam, jak to wszystko wygląda. Mam tu kilkanaście resoraków, więc poukładamy sobie obojętnie jak, żebyście zobaczyli, jak to wygląda. Uzupełniać bądź wykończyć można w różnoraki sposób, w zależności jaki mamy pokój. Ale wiadomo, może być przykładowo taka opona, bądź może być szersza opona na szersze deski. Wtedy będzie można układać większe samochody. Tutaj zwykła opona, zwykłe odpadowe listewki wyszlifowane, nie do końca zdrapany lakier, z tego względu, że bardzo fajnie to wygląda, tak jak wspomniałem wcześniej, jakby te deski były palone, przypalane. Następnie co? Oszlifowane, przeciągnięte acetonem po to, żeby cały ten kurz z nich zetrzeć. Następnie przeciągnięte olejem do drewna. Musiałem odczekać, aby ten olej wsiąkł. Następnie zabrałem się za przyklejanie tych listewek z jednej i z drugiej strony, a także powiesiłem i ustawiłem właśnie teraz resoraki, żebyście zobaczyli, jaki jest tego efekt, jak to w ogóle wygląda. Bardzo szybki projekt. Nie trzeba mieć dużej ilości narzędzi, bo jak widzieliście, ja na przykład listewki ucinałem na małej ukośnicy, ale jeżeli ktoś nie ma, może to być przykładowo zwykła piła ręczna, którą zapewne każdy z nas posiada w domu, więc przyciąć listewki na dany wymiar nie będzie problemu. Słuchajcie, żeby nie przedłużając, mam nadzieję, że podobał Wam się ten projekt. Jeżeli tak, skomentujcie, dajcie łapkę w górę. Kto jeszcze nie dał suba, zapraszam serdecznie, zapraszam do udostępnienia tego materiału, nawet na swoim profilu. <clears throat> Będzie mi bardzo miło. Z mojej strony to wszystko. Zapraszam także na Facebooka i na Instagrama, bo dzieje się tam coraz więcej, a i na pozostałe moje materiały. Więc trzymajcie się i do miłego zobaczenia.